Jeszcze raz chciałbym Wam pokazać perfumy z feromonami PheroStrong oraz olejki do masażu, olejki pielęgnacyjne, które wzbudzą pożądanie u niemalże każdej kobiety. Zapraszam do obserwowania profilu PheroStrong oraz na stronę pherostrong.pl i przypominam też, że na kod wojtek10 otrzymacie 10% zniżki na wszystkie produkty. Zapach perfum jest bardzo ładny. W ogóle ile tego R w tych nazwach. Jest bardzo ładny, ale polecam też ten olejek. Olejek relaksacyjny, pielęgnujący Waszą skórę i nadaje się idealnie do masażu. Dlatego jak macie dziewczynę, kobietę, kochankę, czy też koleżankę, to możecie ją poprosić, aby sprawiła Wam taki prezent i wymasowała Was tym olejkiem. Na pewno będzie gorąco. Gorąco. Perfumy oraz olejek mają bardzo męski zapach, który na pewno spodoba się kobietom, dlatego zachęcam Was do zakupu oraz dziewczyny możecie zrobić prezent swojemu facetowi.